Hello, hello i witam Was w kolejnym jesiennym vlogu. Dzisiejsza pogoda naprawdę nie zawodzi, jest pięknie, słonecznie, o taką jesień nam chodzi. W każdym razie, słuchajcie, dziś zamierzam odwiedzić jedno miejsce i odkryłam je dzisiaj rano. Zobaczymy. W każdym razie ja nie piję szejków i nie jem frytek, ale może zrobimy tak, bo żeby dostać jedną rzecz, trzeba to kupić. Ale może zrobimy tak, że kupię to dla Michała i po prostu mu to przywiozę na wynos, a ja wezmę sobie błyszczyk, który można dostać z automatu. Także bardzo jestem ciekawa. Dzisiejszy humor nam dopisuje z samego rana.
Dziękować ci.
Ja jestem teraz na mieście i stwierdziłam, że muszę najpierw zrobić zakupy. Chciałam podjechać do Regina, bo tam jest właśnie ten automat, ale najpierw ogarnę, bo po pierwsze to jest jeszcze zamknięte, a po drugie wolę mieć już wszystko z głowy, więc zrobimy zakupy, jedziemy do Arkadii, tam myślę, że kupię po prostu takie produkty, które są mi potrzebne. Jestem teraz w Tigerze i stwierdziłam, że potrzebuję świeczki i chyba to będzie mój wybór, ponieważ mam taki ceramiczny świecznik, po prostu kwiatuszki różowe i myślę, że to będzie najlepiej się komponowało, a planuję zacząć używać ten świecznik, a nie, że on tylko jest schowany i sobie tak tam wyłożę te świeczuchy. Mam taką jedną szarą już u mnie w mieszkaniu, ale do tego ceramicznego białego świecznika myślę, że takie białe będą idealnie pasowały. Mogłabym właśnie jakieś inne albo te proste białe i na przykład je pomalować w jakieś serduszka, to też by był spoko pomysł, więc teraz muszę się nad tym zastanowić, czy chcę takie proste, czy może takie kręcone. Ej, super takie kubeczki. One są szklane i wiecie, co by było fajne? Chodzić do kawiarni i brać taką, właśnie taką, o, taki kubek <laughs> zamykany i na przykład nie ciągle używać tych papierowych, bo to jednak jest trochę i niezdrowe, bo tam jest plastik, więc jak jest napój rozgrzany do plastiku, no to my ten plastik pijemy. No i też trochę mniej to jest ekologiczne, prawda? A z takim czymś chodzić, to by było super. No ale czasami jest jak jest. Biorę te dwie świeczki, takie kremowe bardziej i stwierdziłam, że w sumie to pomaluję je. Nie wiem, jakieś serduszka może na nich zrobię. Czy coś. Chyba jedna z najsłodszych ciastkowych poduszek, jakie widziałam. Szczególnie dlatego, że ma dodatki różowe. No ale mega cute. Słodziutka.
Udało mi się zaparkować, to był po prostu jakiś wyczyn, ale jesteśmy i stoimy, <laughs> także lecimy. Ja już wróciłam. Ej, super jest to miejsce. W ogóle muszę tutaj przyjść na pewno z kimś, bo samej to tak średnio w takim miejscu, chyba żebym miała lapka, albo mogła popracować, albo coś obrabiać, to tak, mogłabym posiedzieć. Ale tak to na foteczki ekstra. Mamy błyszczyk. Ej, super w ogóle jest. Taki olejek, totalnie taki olejek. Już go używałam. I pachnie morelą. Ej, ekstra w ogóle, mega jestem zadowolona. Słuchajcie, a shake próbowałam, chociaż nie mogę, ale tak bardzo delikatnie, bo bardzo chciałam spróbować w ogóle, co to jest. I to smakuje jak mleko, ale bardzo słodkie. No i ja nie mogę, bo tu jest mleko. Także szejka, włożę go do zamrażarki. Myślę, że będzie o wiele lepszy i dostanie go Michał. Tak. Więc jeżeli lubicie coś, co jest waniliowe, mega słodkie turbo, i w ogóle tutaj nie ma konsystencji szejka, także to jest trochę średnie według mnie, bo jeżeli mówimy o szejku, to ja zawsze mam wrażenie, że to powinno być takie lodowe, więc jak włożę to dla niego do zamrażarki, to może faktycznie będzie lepsze. Także ma ode mnie szejka i fryteczki też mu dam. I dostanie fryty ode mnie. Frytkę spróbuję razem z Wami, bo aż mnie to ciekawi, czy to jest smaczne. Mięciutkie w środku, chrupiące na zewnątrz. Czy to nie jest wspaniale mieć taką narzeczoną, która uwielbia różne ciekawe miejsca i próbować takie rzeczy? Ja mam błyszczyk, a chłop dostanie frytki i szejka. I mega średnio, że nie ma w Warszawie czegoś takiego jak miejsce, gdzie możemy dostać coś turbozdrowego, jak jakieś green smoothie i do tego coś. To by było o wiele fajniejsze, Bo z reguły to są takie rzeczy właśnie fast foodowe, których ja albo nie mogę jeść, albo nie chcę. Jeżeli Wy możecie i lubicie słodkie rzeczy, no to ten shake będzie dla Was, bo on jest turbo słodki. Tak jak właśnie nagrywałam, to stwierdziłam, że tak napiję się, no bo nie mogę udawać, że piję, no bo to widać, że udaję, że piję, więc tak musiałam troszeczkę się napić. No i jak mnie ta słodycz walnęła, to myślałam, że padnę. Więc tak, jak lubicie takie słodkie szejki, no to to jest coś dla Was. No i jak lubicie frytki, no to też jest coś dla Was. Ja bym wolała, gdyby to było coś bardziej takiego zdrowszego, ale to nic. Tak jak mówię, zawsze można wziąć chłopa ze sobą, wy macie błyszczyk, a on ma dobre jedzonko i każdy zadowolony. No, także wracamy teraz do mieszkania, bo czekają na mnie pieski. A to, co jest jeszcze bardzo ważne, to muszę dzisiaj ogarnąć w mieszkaniu, bo rano zawsze się śpieszymy, wszystko jest na szybko i nie ma na to czasu. Także teraz jak wracam do mieszkania, to czeka na mnie bałagan, a strasznie tego nie lubię, dlatego ja zawsze tak staram się dbać o to, żebym jak wracała do mieszkania, to był porządek, bo lubię wracać do miejsca, które jest czyste. No, także wracamy, ogarniamy, bo jak jest bałagan dookoła, to ja nie potrafię myśleć, nie potrafię się skupić, a jeszcze muszę montować i żeby montować, jak spokojnie usiąść do pracy, to muszę dookoła siebie mieć taką poukładaną przestrzeń, tak żeby mieć też w głowie poukładane. No, także słuchajcie, jaka jestem naładowana po prostu przez tą małą dawkę cukru. No, ale w każdym razie wracamy i też muszę zrobić sobie coś do jedzenia, mamy zakupy jeszcze, więc tak, lecimy do mieszkania i do psia. Haul spożywczy. Malinowa z żurawiną. Nie wiem, czy to będzie mi smakowało, ale była na promce i w ogóle ja uwielbiam malinowe herbaty. Moja się już kończy, więc kupiłam taką. Mąka gryczana. Uwielbiam robić pancake'i właśnie z mąką gryczaną, więc dzisiaj wieczorem zrobię sobie pancake'i bananowe z mąką gryczaną i awokado. Proszek do pieczenia, bo się skończył. Kupiłam na promce w Rossmannie masło orzechowe Basia Basia. Bardzo lubię to masełko i naprawdę ono jak jest na promce, to zawsze je kupuję, bo jest na takiej sporej promocji, by było za 11 zł, także jest takie mega naturalne i czuć jakość po prostu tego masła. Mleko sojowe Alpro bez cukru, mandarynki, kiwi. O, kupiłam knajpa, bo był też na promce w Rossmannie. Kupiłam jogurt naturalny, będę próbować, bardzo dawno już nie jadłam jogurtów, szczególnie tych bez laktozy. Kupiłam pasatę, taką dużą, o, bo to jest super, czy do jakichś makaronów, czy po prostu na pizzę.
I kupiłam tuńczyk. U nas ogólnie bardzo często kupuję tuńczyka, bo ja jem do sałatek, a Michał lubi z makaronem, także tuńczyki spoko są. <laughs> No i to wszystko. A teraz zabieram się za sałatkę i zrobię sałatkę z łososiem, z serem fetą, z zieloną fasolką i ze sałatą. Tak, to będzie właśnie taka sałatka. I takie jedzenie to ja rozumiem. Tutaj jest sałata rzymska z oliwą z oliwek, cytryną, do tego sól, ser feta, pomidorki, zielona fasolka szparagowa i łosoś wędzony. Ogarnęłam już wszystko i słuchajcie, sprawa wygląda tak, że muszę sobie teraz przygotować, co zjem na kolację, ponieważ nie będzie mi wieczorem w domu. Muszę teraz jechać do miasta, jeszcze przemieścić się w paru miejscach i jeszcze odebrać Michała i następnie zjem pewnie w aucie. Także ja wolę już tak, niż na przykład nie zjeść wcale, bo bardzo często jest tak, że na przykład już wiecie, ja po 20 nie mogę nic zjeść, bo wtedy nie zasnę, a jak jestem też głodna, to nie mogę spać, więc lepiej u mnie wychodzi, jak nawet mam zaplanowane te posiłki, konkretne godziny i nawet jak gdzieś będę, wiem, że gdzieś po prostu jadę, to biorę do pudełka, niż żeby, bo już były takie sytuacje, że właśnie był wieczór, już musiałam coś zjeść, bo byłam głodna i biegałam gdzieś szukać w ogóle, co ja w ogóle mogę zjeść. I nigdy nie mogę niczego znaleźć, bo oczywiście z moimi problemami właśnie jelitowymi czasami bywa ciężko, żeby znaleźć coś, co mogę zjeść tak to go. No więc wolę sobie już zrobić to na zapas. Zawsze mama mi mówiła, że lepiej nawet jak przyniesiesz do domu, ale żebyś miała w razie czego. Zrobiłam w ogóle kurczaka, ale to zrobiłam dla Michała, bo on też nic nie jadł i stwierdziłam, że lepiej jak mu wezmę tak. A tu robię swoje pancake'i i robię je z połowy banana, bo resztę banana w sumie stwierdziłam, że sobie zjem tak w surowej postaci. Mamy tutaj jajko, połowę banana, 20 gramów awokado i jedną taką dużą stołową łyżkę mąki gryczanej. Także teraz to blenduję i z tego będzie nasz pancake. Konsystencja idealna.
Trzy pankejki, banan, orzechy i gorzka czekolada.